Daj otworzyć wszystkie ciężkie bramy. Świecie nasz, daj pokonać każdy lęk. Świecie nasz, daj nam radość blasku i odmiany. Świecie nasz, daj nam cień wysokich traw. Świecie nasz, daj nam gubić się wśród drzew poszumów. Świecie nasz, daj nam ciszy w czarny stan. Świecie nasz, daj nam siłę wśród śpiewu tłumów. Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie nasz, daj nam w jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj ugasić ogień zły. Świecie nasz.
Świecie nasz, świecie nasz, chcę być z Tobą w zmowie, z blaskiem Twym, z siłą Twą, co mi dasz, odpowiedz.
Za chwileczkę jeszcze jedna wspólna pieśń, do której prosimy włączyć się też. Będzie to kolęda Wśród nocnej ciszy.
Wśród nocnej ciszy moc się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się narodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
No i drodzy Państwo, bardzo, bardzo dziękujemy za tak mocne brawa, bo w rzeczywistości chyba koralinki trzy razy to się nie kłaniały. <laughs> Także bardzo dziękujemy Państwu za, za wielkie, wielkie brawa. Pragnę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się dzisiaj do tak pięknego występu naszych uczniów. Przede wszystkim pragnę podziękować pani Krystynie Paluch oraz pani Annie Nowickiej, które, no można by rzec, były matkami dzisiejszego koncertu, bo to one tak naprawdę cały ten koncert dla Państwa przygotowały. Pani Ania, bardzo prosimy panią Anię, bo tam z tyłu nam się chowa.
Bardzo również, bardzo również dziękuję pozostałym paniom. Dziękuję paniom Joannie Rogalskiej, Kamili Stoleckiej i pani Jadwidze Grzyśce za przygotowanie iskierek i nutek oraz pani Magdalenie Szymańskiej za występ gwiazdeczek, czyli tych naszych najmłodszych milusińskich, którzy wystąpili na początku. Wielkie brawa dla nich. Bardzo serdecznie dziękuję paniom Beacie Balickiej, Małgorzacie Syrek, pani Adrianie Pęczek, Magdalenie Kudzi, Iwonie Migale oraz Katarzynie Cyroń za przygotowanie tej pięknej dekoracji, którą Państwo możecie podziwiać. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale również obok choinki stoi renifer, bo skoro władze miasta zakupiły renifera w tym roku, to i my też renifera mamy na scenie. Więc dziękuję bardzo, bardzo paniom za przygotowanie dekoracji. Wielkie brawa. Dziękuję bardzo również pani Ewelinie Rozmus za opiekę nad dziećmi, tutaj też koordynowanie, panu Markowi Piłce za pomoc techniczną. No i dziękuję panu Leszkowi Goczołowi, który od wielu, wielu lat nam rewelacyjnie akompaniuje koralinkom, nigdy nie odmawia i jest na wszystkich próbach co sobotę z panią Krysią. Tak, wielkie brawa. Pragnę również podziękować naszym konferansjerom. Proszę o wystąpienie Julię Lamik i Piotra Pudełko. Bardzo gorąco dziękujemy naszym fantastycznym, no nie wiem, to tak przyszłość e, wielkich konferansjerów, Sykut Jeżyna i Bisz, prawda? Myślę, że mogą się uczyć. Bardzo dziękuję wszystkim nauczycielom, których tutaj z imienia, nazwiska nie wymieniłam, a tak naprawdę byli zaangażowani wszyscy, całe grono pedagogiczne, jak Państwo widzieliście, bardzo licznie również występujące tutaj na scenie. Wszystkim śpiewającym, przygotowującym dzieci bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję również Państwu Annie i Adamowi Koziorz za uchwycenie tych wszystkich chwil naszych w kadrze i filmie. Z całego serca pragnę również podziękować pani Jadwidze Mikundzie oraz panu Romanowi Jeremczykowi za współorganizowanie dzisiejszego koncertu i za to, że tutaj w tej sali właśnie w Sokolni koncert ten mógł się odbyć. Także bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękuję również Radzie Rodziców, która tutaj zaszczyciła nas swoją obecnością, ale przede wszystkim za to, że już od wczesnych godzin przedpołudniowych mamy dzielnie przygotowywały nasz słodki poczęstunek. Dziękuję wszystkim tym mamom, które upiekły ciasta na dzisiejszy koncert, dzięki którym mogę tak naprawdę Państwa na ten poczęstunek po koncercie zaprosić. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zanim jeszcze poproszę o zabranie głosu pana burmistrza i pana przewodniczącego Lamika, chciałam tylko złożyć życzenia Państwu spokojnych, zdrowych, spędzonych wśród najbliższych świąt, tego Bożego Narodzenia. Niech te słowa, muzyka dzisiejszego koncertu pobrzmiewa wśród kolędowego klimatu świąt, ale ta nasza myśl Pascala, że cała godność człowieka spoczywa w myśli, niech pozostanie w naszych sercach, niech pozostanie w nas podczas tych świąt, także w tych scenkach, które tutaj były odgrywane. A myślę, że wtedy świat będzie piękniejszy, jeśli wszyscy, każdy z nas będzie go zmieniał. A teraz już zapraszam bardzo serdecznie na scenę pana burmistrza Jana Fiendacza oraz pana przewodniczącego Rady, pana Tomasza Lamika.
Szanowna Pani Dyrektor, w imieniu wszystkich słuchaczy tego dzisiejszego pięknego koncertu chcieliśmy podziękować za wspaniałe przygotowanie nas już do zbliżających się świąt. Dziękuję za wysoki profesjonalizm wszystkich artystów tutaj występujących na scenie. Dziękuję wszystkim nauczycielom, organizatorom, Pani Dyrektor za piękne zorganizowanie tego już dwudziestego szóstego koncertu gwiazdkowego. Jest taki piękny dzień, ciepły dzień, choć grudniowy, w którym wszyscy wszystkim ślą życzenia, jak piosenka mówi. Dlatego my również chcieliśmy wszystkim i tutaj na sali, i wszystkim, całej społeczności szkolnej złożyć te najserdeczniejsze życzenia świąteczne, aby tutaj wprowadzony dzisiaj ten piękny nastrój świąteczny, te piękne słowa, piękne piosenki e, trwały w nas, aby ta, te przesłanie e, piękna radości trwało w nas przez całe święta i Nowy Rok. Wszystkiego najlepszego, radości i wiele łask Bożych z narodzenia Pana. Wszystkiego dobrego.
Pani dyrektor, szanowni państwo, drodzy zaproszeni goście, Rada Młodzieży. Bardzo serdecznie chciałbym pani dyrektor podziękować za zaproszenie na ten dzisiejszy koncert, bo bez tego zaproszenia nie moglibyśmy razem przeżyć tej wspaniałej chwili tutaj. Wspaniała nasza młodzież, myślę, że możemy być z niej dumni, dała wspaniały koncert, wspaniały koncert myśli filozoficznej, dobrej muzyki, wprowadziła nas w wspaniały nastrój świąteczny. I korzystając z okazji, chciałbym złożyć na te nadchodzące święta życzenia błogosławionych, zdrowych, pogodnych świąt spędzonych w gronie rodzinnym. Niech Boże Dziecię podniesie rękę i pobłogosławi naszą ojczyznę, nasze miasto, nasze rodziny. Wszystkiego dobrego w przyszłym roku. A wam, droga młodzieży, życzę w tym przyszłym roku, żeby z takim uśmiechem jak dzisiaj każdego dnia chodziliście do szkoły i każdego dnia z, tym, z takim samym uśmiechem z tej szkoły żeście wychodzili. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za, za piękne życzenia. Moi drodzy Państwo, ja jeszcze dodam tylko, że te nasze koralinki, które ledwo co się mieszczą, prawda, na scenie, Państwo zauważyliście, że, że praktycznie cztery rzędy nam się już koralinek utworzyły, samych naszych szkolnych, szkoły podstawowej, ale muszę powiedzieć, że są takie osoby, które nie potrafią się z koralinkami rozstać i nawet gimnazjalistki e, również zasilają tutaj nasze, e, nasze piękne głosy, także gimnazjalistki się pokażą, tak, też śpiewające. Wielkie brawa dla nich, bo również one nie potrafią się rozstać z naszymi koralinkami i razem z nimi, e, razem z nimi nadal śpiewają, więc bardzo się cieszymy, że, że tak naprawdę możemy liczyć jeszcze ciągle na wsparcie i na wielkie, wielkie głosy. Dziękujemy bardzo. Moi drodzy Państwo, ja tylko jeszcze dodam, że pan Robert Jurowicz nam tak pięknie dzisiaj dbał o to, żeby, żeby i światło było, i dźwięk był właściwy, więc również wielkie brawa dla niego. A teraz już nie pozostaje mi nic innego, jak bardzo serdecznie zaprosić Państwa na kilka dodatkowych kalorii dzisiejszego wieczoru, a są naprawdę pyszne, więc warto nawet w tym adwentowym czasie się skusić. Zapraszamy na słodki poczęstunek, którego sponsorem jest Rada Rodziców, nasze mamy, które świeże, pyszne ciasto na dzisiaj dla Państwa przygotowały. Dziękuję bardzo i do zobaczenia za rok.
Świecie nasz, daj nam wiele jasnych Świecie nasz, daj nam jasny w dniu ocieplij Panie. Świecie nasz, daj ugasić wspomnień złych. Świecie nasz, daj nam radość, której tak szukamy. Świecie nasz, daj nam płomień sali dźwięk. Świecie nasz, daj otworzyć wszystkie ciężkie bramy. Świecie nasz, daj pokonać każdy lęk.